Tak więc, moi drodzy, witam serdecznie znów. Remo Remczewski tutaj. Cieszę się, że jesteśmy tutaj razem zgromadzeni, jesteśmy tutaj zebrani dzisiaj w tym wspaniałym gronie. Gronie równie wydatnym, równie wspaniałym, o równie wspaniałych hobby, zainteresowaniach oraz przedsięwzięciu, które dzisiaj przed wami będzie dostępne.
Bang, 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 ba, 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 ding down.
Ty teraz wchodzę.
O, ziomek znalazłeś?
Kurde. Ja pieniądze miałem gdzieś tu trzy osa zgubiłem. Drogie były. O i gleba. A się gościu dolił.
Jezu, jak ono jest piękno!
Jezu, długo jeszcze z nią tam będziesz, bo nas wołają.
Udało się już. Udało się.
Dobra, bo my z Jezusem później na C S A jesteśmy umówieni.
A...
Czekamy, nie?
Z Panem Bogiem.
Już kończę i idziemy. Dobra, dziecko, zabieraj mi to auto i wyjeżdżaj.
Dobrze.
Dobra, ja smokuję tata.
Ale nie, nie, nie wchodźmy im.
Gala ma zero.
Teraz na długo wróćmy.
Jak kurwa on nie ginie, jak?
A on tak. Siema, pokaż stop, stópki za subika. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Wszystko.
Bum.
Ja pierdolę!
Las z gali był, las gala, może być donat albo plecy.
Donat. Smoka masz.
Smokuję go, smokuję go.
Lewo blisko.
Ja reload mam.
Kurwa.
Do lewej, Pewor.
Nie wiem, cieślak. Kurwa, ma to jest Full H D?
Słucham?
Full H D to jest.
Jakbym w czołgu siedział i tak w czołgu operował.
Normalnie zwierzak ma zeza jak Kasix. Czy on też może czytać dwa monitory naraz?
Łączyć razem.
O marzeniach, chcę byś była pierwsza.
Nie, to jest...
O!
Jebane kurwa gówno
Ty nie... Ej, nie urwałeś zawieszenia? Ale zakurwiłeś.
Flash. B pikuje typ. Cave.
Czy zostawiam?
I mam czterysta kontaktów. Ciekawe, czy mam numer tej osoby. <laughs> Czekaj, aż jestem ciekawa. sześćset.
Ile, ile już masz kontaktów?
czterysta, ale jest okej na razie.
Aha, to do momentu, w którym się nie...
O pff. O kurwa. <laughs> Ojejku.
Jestem ciągle w szoku, że ktoś przyszedł.
Side, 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 come.
Ona chyba tam jest. On nie skończy, jak jest tak triggerowany?
No nie wiem.
<laughs> Piękne to.
Jeden C T.
Dokręcamy teraz! Teraz druga!
Już wyzywaj. Tak?
No!
Kasprzyk to aliment. Bez Kasprzyka kurwa nic nie znaczysz!
O ty kurwo! Nie, jest katastrofa!
Tylko do tyłu, no oni mają, oni mają zero engage'a, tylko do tyłu. O kurwa.
A Mumul kurwa przez ścianę skoczył.
Jest git, jest git, ja się wyjebie, ale to spoko, spoko.
Nie, wyjdź, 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 górą, górą.
Ja ci mogę pomóc.
Jest git, ale on... Dobra, go.
Nie lubię suchara. Kurwa, przestańcie mi nie wkładać słów w moją, w moją mordę.
Czy nie uważam, że Hyper jest lekko zgorzkniały? No na pewno jest, no.
Coś przed w ogóle wejściem do Lulu. <gasps> Ja dam bułkę, no tak. Poka, bo nie widać. No beżowa, gumowa, ale beżowa. No. Jednak się nie dowiem. Tak, jadłam bułkę, ale po tej bułce naprawdę nic nie jadłam? Aż dziwne. Ja żyję powietrzem.
Nieważne, co by tam było wsadzone, ja bym się wystraszyła. Ok.
Ty. Ej, my tu byliśmy. Ej, my tu nie parkowaliśmy? W takim garażu? Ej, my parkowaliśmy tutaj. Ej, ja znam to miasto. To jest moje miasto. To będzie tu. Ja pierdolę, no.
Ja. Piwnie pikuje, piwnie pikuje.
No kurwa leder, no! Ile? Rozpierdolę coś zaraz, kurwa.
Pod oknem jest.
Pierdolony C S.
Nice.
Ma zero, jeden ma zero.
Jebany kurwa Gdańsk.
Dawaj,
Gdzie paka była?
Przy krzesełku.
Gdzie leży?
W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi nowonarodzonemu. Pastuszkowie, bywajcie.
Ja pierdolę, dobra, go.
O, to ja sobie też ściągnę, jak za darmo? Uważam, że to jest y, uczciwa cena. Za darmo? Kochani.
Palą galę.
Picie? Prawo blisko, prawo był.
Jak, jest, no. Jak, jak, jak.
Flashuję długą, flashuję długą, żeby go piknąć. Pit, pit, boom. Jebnijmy go.
Leży.
Auto jeszcze.
Auto jest Obite, obite auto.
Co wy tak spamujecie te kolory?
Leży. Dołek czy nie?
Nie szkoda wam punktów?
Nice, nice man.
Smoka na przejście?
Nie mam, nie mam. Przerzuć Mati, weźmie bombę? Mogę, ale dalej.
Piłem jakoś tam chujowo.
Mało czasu zostało, ale...
Mogłem długo pikować.
No
Co to patrzę, co to ci patrzę, nie?
Priorytety się popierdoliły w główce.
Jak... No...
Ja pierdolę.
No co?
Basket z tyłu.
Nie, nie widziałam. Gdzie, gdzie? Gdzie? Tam?
Jak ja się cieszę, że on wrócił, kurwa.
Fajny, ale on taki fajny, tylko że on trochę pogubiony taki jest lekko.
Spokojnie, wróci już.
Dobra, ee...
O kurwa!
Ale gdzie?
No za tobą!
O!
Za tobą.
Ja wiem, co on chce zrobić.
Dobra, wiecie co, ja się obrócę z wami może i sobie popatrzę.
No. O, leci.
Patrz.
A piwo chcesz? A to, to, to już bardziej, co? To, to już bardziej pijesz.
To trafiłeś.
To trafiłem, widziałeś?
Nie wiem, nie wydaje mi się, że jest coś takiego jak najlepszy agent na start, ale proponowałabym Sage, Sage albo Gekko.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Gekko taki ciekawszy, bo Sage to nudna jest.
Eksiu się rodzi, Shelly cię oswobodzi. O. Kurwa! Anka, dawaj! Dla, zrób to dla Ani, Shelly.
Yeah.
Jebany kurwa myt.
Powinniście śpiewać, kurwa, nie śpiewaliście.
Nienawidzę Mida, nienawidzę, nienawidzę Mida.
Kurwa mać.
Panowie, więc...
Google Maps jedzie tutaj? Co tu się działo w ogóle, ty? Ej, Google Maps jedzie tutaj, tą drogą tutaj prosto. Ten tu stoi pod prąd, a za Google Mapsem jakiś ziomek nagle. A, mam numer drogi. O. No niestety nie ogarnąłem, zapomniałem. Już za długo to potrwa. No dobra, i tak nieźle. Pięć.
Tak, przejeżdżamy zaraz przez granicę z chłopakami, chłopaki już wyszli na obczajkę. Ja zaraz się ładuję do bagaja, jedziemy dalej.
Zjebią, może się zesplitują. Patrz Lulu już, patrz Mel. Zobacz Mel.
Mel fine.
Muszę spalić erkę. Zobacz. Tu,
Chodzę?
Ona ma erkę.
Tyle da sama? Grajcie, grajcie, tam grajcie.
Pauza przed piątą grą, powiedz chłopakom. No. Moją drużyną.
No. Witam was serdecznie, moi kochani chłopcy. Słuchajcie, rozpierdalcie ten burdel. Trzymam okulary, mam w serduszka na nosie, idę biegać, przychodzę i mówicie, że wygraliście.
Dobra.
Buziaki, Trzymajcie się.
Tak będzie.
No ma, tak ma być, bo nakopię kurde w dupę. Trzymajcie się, rozpierdalamy ten interes, nie?
Tak,
Mamy ich.
Heja.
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 Dzięki, mamo.
No oby, oby tak było, Józef.
Przykro mi robisz.
Mhm. Ach, ach, daj mi. O Jezus, aj, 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 tak jest, tak, no.
Co ze starym P C robię? Rozpierdalam go kurwa młotem pneumatycznym na streamie. Jadę kurwa na halę bungee, podpalam tą kurwę i go palę, nie?
Rizzler. pięć złotych. Czy jesteś może pralką? Bo mam ochotę cię wrzucić na szybki i intensywny cykl.
Nie, zostaw mnie.
Scream.
Scream, scream jest.
I C T.
Jezus. Scream.
Nie położę, bo scream jest.
Czemu ja w biegu strzelam? Raz tak oszukuję, raz siadam.
Dobra, jakkolwiek to zabrzmi, są troszeczkę spuszczeni tak trochę ze smyczy.
Tylko oni cały czas się nazywają A C G, kurwa, no to ja nie wiem.
Jakie A C G? Czekaj, co?
No bo normalnie to była taka ekipa, kurwa, A C G. Na innym mieście. I oni cały czas...
To są piętnastki, to są piętnastki!
Okay. You talking shit about my girl right now? Oh, oh, oh. Hey! Oh, bro. No, it's okay, it's okay. Wait, oh, yeah, it's, it's nine hundred, it's nine hundred.
Fuck. O ty kurwo! Fuck! Zajebałem w to!
Tak?
Zapierdoliłem w to.
It's okay, it's okay.
Nie, zajebałem w to.
Co? Tak? Zajebałeś? To teraz, teraz.
Majsi zajebał w maszynę i ci z ręki.
Tak?
Rozkurwi sobie całą rękę. Brawo. Brawo. Majsi.
Dobra, no i kurwa słusznie, słusznie jebać cię zajcem. No.
Ja pierdolę! Co tu się dzieje, kurwa? Nie mogę, nie?
Wypierdala na środku.
Smoki tutaj wchodzimy, chodźcie.
Smokuję do prawej wam.
Jedynka.
Jest za trójką? Za trójką? Gdzie?
Pole, pole, pole.
One delay. One delay. I go smoke city in a second. City.
Rozbij mi no!
Ja raszuję apsy, bo...
Kurwa! Ale movement.
Nice. Pałac jest...
Nie, pomyliło mi się. Nie, nie chodzi o ciebie. Nie, nie chodziło mi o ciebie. Dobra, patrzcie na sto dziewięćdziesiąt było.
O, oj, dużo było, dużo było.
No sto dziewięćdziesiąt, więcej nie pojedzie żaden samochód.
No. Zarąbiście, to dobrze jedzie.
No, no, no. Let's take A, A control. I'm gonna smoke left. Watch out for a op on the left. Army.
Why is he why is he flashing me and then just rushing mid? Why?
I don't know.
Bro, you're not you're not covering.
Czy wolałbym spłonąć w byku z brązu, czy trzy, czy trzy cziżby?
Szmaty leżą na podłodze.
Okej, okej, okej. Ciekawe, od kogo dostanie Kacper papuszkę.
Grpo!
Bo ci wity podpadają, ty. Ej, dobra, i ona ma pewnie siedemnaście lat, kurwa! I człowieku, kurwa, by wiatrak mogła zasilić tym oddychaniem, kurwa.
Tak, Przy okazji jakiejś akcji charytatywnej.
To jest pojebane.
Czy jak robi macieczkę, to ją dla zaspokojenia. Robi nie macieczki, bo jest wykastrowana.
dwanaście dziewięć. Na Nioku w C T mamy.
Daj broni, Izak.
Dałem już.
Ale nie mnie.
No ale nie prosiłeś.
No to teraz prosiłem.
Mleko góra, mleko góra!
Down vent, down vent.
Go down.
Zejdź dół, zejdź dół już, zejdź dół.
Dead from doors.
One more.
Pa. Pa. Pa, git, git.
Ale ja!
Ale ja! O kurwa, ale to gira człowiek. Uj.
O, spadło mu na łapę, ale się ześlizgnęło, nie?
Ty, ale
No prawie złamana łapa.
No prawie złamana łapa, nie?
Pa.
Kurwa, pojedzie mnie.
Lato tak, właśnie się wysrałem.
Po co? Ej, lik! Ej, Ej, lik tego!
Nie likuj, nie likuj, kurwa. Ja pierdolę.
Lik tego!
Dlatego ona dzisiaj ścigała, ja pierdolę, nie gadaj.
Ja pierdolę! Ej, klipujcie to, patrzcie co, patrzcie co oni przywieźli.
No to dzięki.
O, widać, że, że młody od Wronka, bo już epecik kurwa zatankowany.
Barana w ścianie, bara zgodnie z obietnicą. Weź tam Beńkowi daj, żeby wszedł na TeamSpeak, a ja idę tego barana w ścianę zajebać po porażce. tysiąc sześćset pięćdziesiąt elo, Czesio? Mógłbyś się z Miłą zgadać, bo on ma półtora koła elo. Ogólnie. I on też trenuje ostatnio, premkuje. No kurwa, tu nawet nie ma gdzie walnąć, chłopie.
Nie. Szkoda ściany ogólnie.
Jebany kurwa Gdańsk.
Jebany Gdańsk, pierdolony kurwa Gdańsk.
Jebany kurwa Gdańsk.
Nie? Nie korzystaj z slow motion, bo jest O P? No dobra, to chuj, to bez slow motion go dojebie. Macie rację. Nie pierdol. Nie pierdol!